Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj betonowanie, jak już wczoraj mówiłem. Pomoc mamy teraz z tej strony, żeby wejść na naszą budowę. Tutaj sobie używamy takiego oleju szalungowego, żeby pokryć powłoką olejową narzędzia, żeby nam się lepiej je później, żeby można było je utrzymać w czystości i umyć lepiej. Tak samo beton kibel już spsikany, narzędzia. Z tym będziemy gładzić taką łatą na trzonku. Nie wiem, jak to się fachowo po polsku nazywa. Nie wiem, jak się nazywa po niemiecku. Tutaj chodzi nam już laser. Tutaj mamy mały wibrator. On służy nam do wibrowania betonu w ścianach, bo pierw musimy uzupełnić ściany do końca jeszcze zewnętrzne. Tutaj mamy wibrator duży do wibrowania stropu. Nie wibrujemy wszystko, fundamenty, ale dzisiaj będzie to strop. Tutaj mamy drugą część, odbiornik naszego laseru. Na takim tutaj trzonku aluminiowym i talerzu u dołu. On odbiera sygnał. Włączę może. I przy pomocy jego będziemy betonować. Zapraszam do oglądania. Coś tam nagramy. O, beton już przyjechał. Zaraz będziemy lać. Zapraszam do oglądania. A jeszcze dodam tylko, że wszystko zwilżamy wodą. Cały strop, żeby nam beton tutaj lepiej wszędzie podochodził i żeby lepiej się trzymał tych płyt, tych gotowych elementów filigranowych. To jest też ważne, szczególnie latem. I tutaj w ten sposób będzie nalewany beton. Z rynny prosto do naszego zbiornika. Nalewam beton. Bisschen dicke.
Trzeba powolutku, bo tutaj akurat nie ma dużo miejsca. To jest tylko taki wąski słup, można by powiedzieć. Tu za dużo betonu nie dojdzie.
Da ist wieder da, oder? Ja, warte, ich bin das auf der anderen Seite auch noch was.
I tak zalewamy. Tam już jest większy, więcej niż połowa w tych ścianach. Teraz tylko dolewamy do pełna. To jest specjalny beton, dlatego lejemy to osobno. Po tym betonie przyjedzie kolejny beton. Już na strop. Ten jest wodoodporny. Czy wodoszczelny. U-beton w każdym razie się nazywa tutaj. No i lejemy. Jeśli jest za gęsty, trzeba trochę wody dolać, no bo wiadomo, musi wszędzie dotrzeć, w każdą szczelinę. Nie ma mowy o jakichś pustych miejscach. Tam jest dużo zbrojenia, więc on wszędzie musi dojść. No i pierwszy już jest pusty. Zamykamy. Hasz! Jetzt Rittlemo, ha?
Ja.
In dem kleinen Scheißdreck.
Ah, kurwa, ja. Das kannst du fotografieren.
Okay, mach. Ja, alles gut. I tak zagęszczamy tym małym, jak już wcześniej mówiłem.
Jest wąski, także można go w każdą szczelinę włożyć, bo ten gruby jest większej średnicy. O, tutaj pokażę może. On jest też mocniejszy oczywiście. Ja, ja, das reicht. Tak wystarczy, nie trzeba tam aż tak długo. On już tam sobie wszędzie dojdzie. Powietrze musi trochę wyjść. Nie wiem, jak u Was to wygląda, ale my każdy beton zagęszczamy. Czy to w fundamencie, czy w płycie fundamentowej, czy w stropie. Wszędzie i zawsze. To jest bardzo ważne. Ja tak uważam. A to tak się robi, tak powinni robić. Bo jak widziałem na budowie u swojego brata, przyjechali betonować fundamenty, nie mieli takiego urządzenia. Powiedzieli, że nie trzeba. Dobra, to żeby nie przedłużać, my jedziemy dalej. Pokażę następne postępowania, postępującą naszą pracę dalszą. Teraz ubrałem buty gumowe, potocznie zwane gumowcami. Ładne, żółte, prawda? Czekamy teraz na kolejne auto, zanim przyjedzie. Czasem jest tak, że auto czeka, aż opróżnimy poprzednie auto, a czasami czekamy i mamy wtedy nieprzewidzianą przerwę. Ale przerwa w pracy się należy. No, to zaczynamy. Czekamy w sumie. Przerwa nie trwała długo. Beton już przyjechał. Zaczynamy. Wylejemy dalej beton. Zaraz pokażę, jak ściągam beton przy pomocy tej łaty. Tutaj. Często tak się zdarza, że nam dźwig nie daje rady do samego końca podnieść betonu. I musimy już wcześniej tutaj trochę opróżnić i jechać do samego końca, do krawędzi budynku. Ok. Teraz, teraz pokażę, jak tu ściągam dokładnie. Kolega trzyma laser.
A ja ściągam. O, piszczy pięknie po prostu. Po prostu pięknie.
Fünf ab.
Fünf up. pięć milimetrów w dół.
Also machst du noch ein bisschen mehr. Drei ab.
Alles klar. Alles klar.
Drei.
Drei up.
Gut. Drei ab hier. Minimal. Respekt.
No, to mi się podoba. Tak ma być.
Sehr schön. Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. <laughs> Ściągam dalej. Tak. Dzisiaj są walentynki i kolega tutaj, ja mówię, kupiłeś już kwiatki? A on mówi, że nie kupuje, że kwiaty to on z cmentarza przynosi dziewczynie.
Sieben ab.
Sieben up, ok? Takie rzeczy. Mam nadzieję, że żartował. No kto wie.
Minimal ab hier.
A wy jak tam, już zaopatrzenie kwiatki?
Gut.
Gut?
Gut. Gut.
No ist gut, ist gut. To już fajne pisek, nie?
Sehr bisschen, ja.
Trochę za mało było.
Gut, super.
Narzucamy. I tak to już wygląda. Jakieś połowę auta mamy rozładowane. I działamy dalej. Schon leer, oder was?
Uh, kurwa, Mann. So, so vorbereiten.
No, okazało się, że już koniec pierwszego auta. Ale drugie już czeka. W kolejce musimy teraz to zawibrować i zagładzić. I tak wibrujemy beton. Jest dużo zbrojenia, szczególnie przy y, oknach, przy roletach, skrzynkach do rolet. Tam trzeba trochę powibrować więcej. A tak jak tutaj w tych miejscach, tylko trochę.
Ja zaraz zajmę się gładzeniem. Zaraz też pokażę, jak to robię. Trochę muszę mu kabel potrzymać, żeby się to nie upaprało od betonu za bardzo. Beton zacieramy, wygładzamy, wykonując takie ruchy do przodu, do tyłu. Zaraz pokażę. Tu kolega teraz akurat to robi. O, do przodu, do tyłu. Takie szybkie ruchy i wychodzi nam bardzo gładko. To wystarczy. Tutaj i tak przyjdzie posadzka. To nie musi być nie wiadomo jak gładko, ale jest gładko. Wystarczająco gładko. No właśnie tak. I tak ściągamy całość. I jest gładko. Wystarczy. Teraz ja trzymam laser, kolega ściąga. Neun up. Zobaczycie to z innej perspektywy. Ok. Zwei Zentimeter. zwanzig Millimeter, jak to woli. Robimy co do milimetra. Ja, ist nicht schlecht, nicht schlecht. Mach weiter. Ja, hier gute Zentimeter ab. Jawohl. Sechs noch. Sechs hier. Hier zwei Zentimeter. Da noch sechs Millimeter. Ja. Da noch Muckesekele. To po szwabsku. Muckesekele. Dobra. To ist gut, sehr gut. Ist immer besser. Ja, kann ich lassen. Zentimeter, gute Zentimeter. Super. Okay. I opróżniamy.
Może ktoś wie, jak się nazywa ta beczka na beton? Po polsku była, po polsku nie wiem, po niemiecku Betongiebel, a po polsku nie wiem. Jak ktoś wie, niech napisze w komentarzu. Jestem ciekawy. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda z mojej perspektywy zacierającego beton. Biorę łatę i wykonuję takie ruchy. Trochę się trzepie teraz kamera. Nie mam za bardzo jak jej przytrzymać, ale mniej więcej tak to wygląda. Zacząłem sobie od środka i pójdę w lewą i w prawą stronę. Normalnie robię to dwoma rękoma, ale teraz, że trzymam kamerę, podtrzymuję, żeby mi się za bardzo nie ruszała, to robię to jedną ręką. I zawsze robimy tak, że pierw rozładowujemy jedno auto, zagęszczamy beton, wygładzamy i dopiero następne auto. Porobimy to we trzech, nie ma, nie ma po prostu innej opcji, szczególnie latem, jak szybko wiąże. Tutaj już następne auto znowu przyjechało, trzecie. I przechodzimy z drugiej strony i zaczynam tutaj. I jak mówiłem, to jest wystarczająco gładko, ponieważ będzie tutaj posadzka wylana.
W miejscach, gdzie możemy tą łatą dojść, musimy sobie to deską wyrównać, zatrzeć. Tutaj ktoś trochę wodą przelał, ale to nic. Ja tam wolę, jak beton nie jest za gęsty. I pokażę później już całkiem po wygładzeniu. I tutaj już mamy wylane cztery auta. Jeszcze jedno przyjedzie. To trzeba domówić, bo trzeba zmierzyć, żeby nie było ani za mało, ani za dużo. Jak będzie za mało, trzeba jeszcze raz domówić. Ale normalnie mierzymy, jak już jest tak w granicach jednego auta, które nam jest potrzebne. I zamawiamy. Mierzymy plus minus zawsze troszkę więcej, bo wiadomo, jak zabraknie, głupio to później wygląda. Jak trzeba z dwieście litrów domówić. A tutaj nam tego brakuje właśnie jeszcze. To jest jakieś, nawet nie wiem dokładnie ile. Musimy zmierzyć ile kubików i zamawiamy. Teraz zrobimy sobie krótką przerwę, bo na te ostatnie auto zawsze trzeba dłużej poczekać. Aha, jeszcze widziałem na kanale YouTube, jak zacierają to taką długą łatą. Coś takiego jak ja mam, tylko że mam na bardzo długim trzonku. Jeśli ktoś wie, dlaczego tak robią, czy to już gładzą na gotowo i nie chcą potem chodzić, czy, czy jak to wygląda. Po prostu widziałem filmik. Ja na takim długim trzonku to zacierają ten beton. Jestem bardzo ciekawy dlaczego. Dobra, to idziemy na przerwę. Na razie. I tak oto wygląda nasza płyta po zabetonowaniu. Czy jest równo i gładko? Wystarczająco równo i gładko. E, latem, jeśli są temperatury około dwudziestu stopni, przykrywamy to folią, jeśli jest taka możliwość. Takie mamy arkusze dwumetrowe szerokości, rozwijamy tę folię. No ale tutaj się nie da, wiadomo, to jest wysoko. Jeśli się, jeśli nie ma takiej możliwości, to mamy taką folię w płynie. I tę folię w płynie rozpylamy po tym betonie świeżym. To musimy przed każdym, wiadomo, zagłaskaniem tego betonu rozpylić i, i betonujemy dalej.
I tak to wygląda. Jeśli film Ci się spodobał, łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji. A, jeszcze zrobię filmik z drona i parę zdjęć, także się będę miał z Wami czym podzielić. Z lotu ptaka. I tutaj jeszcze pokażę z przodu, jak wygląda wejście do tego domu. Jak tutaj jest zaszalowane, zabetonowane. Teraz to nie wygląda, wiadomo, jak to wyschnie, będzie całkowicie inaczej wygląda. Wygląda teraz, jakby było bardzo nierówno, ale uwierzcie mi, jest równo. Tak to wygląda teraz z dołu jeszcze. Będzie może lepszy efekt. No to co, do zobaczenia. Widzimy się jutro. Jutro rozszalujemy i będziemy przyklejać tutaj w piwnicznej części styropian. Zrobimy także o tym filmik. To cześć.